Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł Bondar, jesteśmy w miejscowości Torrevieja i chcę dzisiaj Państwu zaprezentować mieszkanie trzypokojowe, sześćdziesiąt pięć metrów kwadratowych na tym pięknym osiedlu z dwa tysiące ósmego roku, z, ty, z tym pięknym basenem. Idziemy zobaczyć mieszkanie. Wchodzimy do mieszkania, do przedpokoju i po lewej stronie mamy łazienkę, w pełni wyposażoną, w bardzo dobrym stanie. Parę kroków dalej, po lewej stronie mamy kuchnię. Można wymienić szafki. A reszta jest w bardzo dobrym stanie. Z kuchni mamy wyjście na prywatne patio, około trzech metrów kwadratowych. Kuchnia jest połączona z przestronnym salonem, z wyjściem na balkon, z widokiem na basen. Jest także klima. Jesteśmy na balkonie, balkon nieduży, około dwóch metrów kwadratowych, ale z, z bardzo ładnym widokiem na basen. Z salonu wchodzimy do pierwszego pokoju z oknem. Wejście do drugiego pokoju także z salonu. Mam wbudowaną szafę i widok na basen.
Proszę Państwa, więc tak, dzisiaj obejrzeliśmy mieszkanie sześćdziesiąt pięć metrów kwadratowych, siedemset metrów do plaży del Cura za osiemdziesiąt siedem tysięcy euro. Budynek z dwa tysiące ósmego roku. Jeżeli się spodobało, mam na imię Paweł, mój numer telefonu sześć dwa dwa trzysta pięć dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Dzwonimy, podpisujemy się na kanał.